Witam, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj chcę sobie nagrać kolejny odcinek grając Matewą. Pierwszy odcinek grając z tym bohaterem, znaczy w sumie pierwszy deck, który złożyłem i z którego nagrałem odcinek, to był no, taki sobie deck w sumie złożony tak tylko, żeby nagrać coś na tubę właśnie z tego bohatera, żeby jakoś go tam przedstawić. Teraz postanowiłem wymyślić sobie, czy to złożyć jakiś deck oparty na szale. Chciałem zobaczyć, jak to się sprawdza i szczerze mówiąc całkiem nieźle wychodzi ten deck, znaczy całkiem fajnie się nim gra. Dobra, może od początku. Oczywiście to jest deck dostosowany do standardu, do gry w formacie standard, czyli wszystkie karty, które są dopuszczone do base 2. Dobra, wydarzenia to 3 razy tydzień umarłych, 2 razy powstanie mówcy zaświatów, 3 razy tydzień najemników. Stwory to 4 razy goblin, 3 razy bard, 2 razy harpia, 4 razy łowczyni nawałnicy. To jest karta z serca koszmarów. 4 razy kroczący w snach, to jest z kolei podstawka. 4 razy Olifant, 4 razy Wojownik Nawałnicy, 4 razy Cyklop, 4 razy Shredder, 4 razy Cyklop Wojenny, raz Zefiria Epicka. Zaklęcia 4 razy Lodowe Kolce, 2 razy Gejzer, 4 razy Ołtarz Ofiarny i 3 razy Namiot Wojenny z budynków. I w sumie ten deck to jest takie fajne combo, to jest połączenie szału z wojownikami, bo w sumie ci goście, którzy na przykład ten koleś, wojownik nawałnicy, oprócz tego, że ma szał 1, to gdy wojownik nawałnicy wkracza na pole bitwy, nakłada po jednym liczniku szału na każdego obecnego na nim sojuszniczego wojownika, więc im więcej mamy wojowników na polu bitwy, tym większy atak na dzień dobry będzie miał ten koleś, bo te liczniki, które on nakłada, to on nakłada oczywiście na siebie. Więc powiedzmy, że mamy dwóch wojowników, to on dostanie plus 2 od razu do ataku, więc będzie miał 3 punkty ataku, plus jeszcze szał 1, który się oczywiście kombi z bardem. No to jest naprawdę fajne połączenie, może mieć 4 ataku po zakończeniu tury, więc naprawdę sporo. Co tu jeszcze jest fajnego? Ten koleś też ma całkiem niezłą pasywkę, w sumie cyklop wojenny, powiedzmy, że to koleś. Ilekroć jakiś inny sojuszniczy oddział wojowników wyprowadza atak, cyklop wojenny zyskuje plus 1 ataku do końca tury, więc też no, im więcej wojowników na polu bitwy, tym większy jest jego atak, ale szczerze mówiąc taki sobie on jest, średnio mi się raczej sprawdza w tym deku, ale w sumie ma 7 punktów życia, co się znowu świetnie kombi z ołtarzem ofiarnym, po prostu jest zajebistym stworem do poświęcania po prostu. No ma tyle samo punktów życia co Olifant, no jest po prostu trochę droższy, kosztuje 4 surowce, więc moim zdaniem Olifant jest trochę lepszy od niego. Chociaż kto wie, jak ta pasywka będzie jego działała, bo rozegrałem parę gier i tak średnio się to sprawdza, może w następnych grach będzie ciekawiej. Dobra, to zagrajmy tę Matewą, czy też tym Matewą. Pojedynek rankingowy to będzie standardowy Matewa. <coughs> Matewa Rush. Rush 2-3.
Twierdza. Czy ja zaczynam pierwszy? Chyba będę pierwszy. Przydałoby się coś za jeden. Bingo. Jest coś za jeden, coś za dwa. Spoko. Piącha i let's go. No, tu też jakiś deck na szale. Are you serious? Po prostu. No szkoda, że nie mam trzech surowców, to bym sobie zagrał to. Pytanie, czy on ma tutaj mosty. Tu może mieć mosty, to może być nieciekawe. Jak to zrobić? Powiedzmy, że ten ziom tutaj, tym się zaatakuje. Piącha i nextura. No właśnie, dostaję gościu tutaj powiedzmy szału po użyciu, kurczę, siły, czy zwiększeniu siły bohaterowi on dostaje po prostu dodatkowy licznik. Dobra, on zagrał swojego wojownika na wołnicy. Co ja tu mogę zadziałać? Słoń? To będzie chyba najlepsza opcja. Bo w sumie wojowników żadnych nie mam, ani nie mam barda na polu bitwy, więc w sumie może niech... Gdzie jest mój słoń? Dobra, nie ma słonia? Gdzie ja tu widziałem słonia? To w takim razie nie słoń, tylko wojownik w takim razie. Dobra, niech będzie wojownik. Bingo. A, on dostał chyba za tego. Strzelec, wojownik. Cholera wie, nie, to jest w sumie łowca. Nie, on chyba dostał ten licznik za niego. Coś mi się tak wydaje, chociaż to jest łowca. Nie wiem, czy on dostał za niego, czy za kogo. No to jest łucznik. A, on chyba za tego dostał. Możliwe. Ale nie, no zaraz jak to działa. Gdy wojownik nakłada na wołnicy wkracza na polu bitwy, nakłada po jednym liczniku szału na każdego obecnego na nim sojuszniczego wojownika. No to to jest chyba w takim razie mój sojuszniczy wojownik, no ale to jest łowca. What the hell, nie wiem. Skąd on dostał ten licznik szału? Nie wiem. Pytanie, czy on tu jakieś ma mosty?
Ciekawe. To nikogo on tu poświęci, tego ziomka. No, nieciekawie. Nieciekawie się dzieje. Co ja mogę zrobić? Mogę tak, mam 4 surowce, to mogę za 4 zagrać tego zioma. Dobra, powiedzmy, że niech tak będzie. Tego zioma tu. Teraz tak. Piącha. No i tak, albo mogę zagrać tego. Tym spierdzielić powiedzmy tu i zagrać jeszcze barda. Albo wziąć, poświęcić, zabić to i atakować tym. Pytanie co lepsze. Grać barda? Czy nie? Weźmy go, poświęćmy. Dobra, temu bomba. Teraz to poświęcimy. Tutaj bomba i nexturę. Zobaczę, co z tego wyjdzie, nie wiem. Dwie opcje były. Albo zagrać barda, albo poświęcić, kurczę, tą łowczynię na wołnicy. Jakiś centaur, jakaś harpia. No okej. Pytanie, co teraz? Co ja teraz mogę zadziałać? Mogę tak, tym ziomkiem to pacnąć. No, to będzie dobre. Zagram sobie to tak. To pacniemy. To dobijemy. Zioma zrzucimy tutaj. Zagramy naszego barda fantastycznego. Druga butla i następna tura. <laughs> No i fantastycznie, bo most na klatę wyłapałem. Po prostu zajebiście. Co tu zrobić? 6. W sumie to mogę tak. To sobie zakatrupić. Tego ziomka zrzucimy tutaj. Cholera wie, znowu jakiś most się może trafić. To pacniemy. To zagrałem w takim razie tutaj. Piącha i Nextura. Shredder. Dobra, co on zagra za 3 w takim razie? Ciekawe nas, ten koleś ma 0 szału, więc on nie dostaje bonusu od tego kolesia tak naprawdę. Więc trochę szkoda. Dobra, mam chatkę, którą sobie zagram w tym miejscu chyba. Przerzucę swojego Shreddera, zbombarduję tego klienta. Teraz tak, mogę dodać piąchę. Ten ma 4, ten wyłapuje bombozję.
No i co zagrać? Cyklopa zagrać? Czy tego ziomka? Co lepsze? Cyklop, 4 ataku. No dobra, nie będzie cyklop w takim razie. Nextura. A nie, on dostaje ten licznik od tego. Ej, a ja myślałem, że on nie będzie dostawał, bo ma 0 szału. To zajebiście. To chyba GG, panie Akamas. O, jaki koksiur, Chryste. Grubo. Po prostu grubo. Teraz tak, mogę odpyknąć gejzer. Takie coś. Zacznijmy z tego. No zaraz, co tu mam? Boże, czy ja tego nie mogłem wygrać? To mogłem wygrać. Po co ja z tym się produkuję z jakimiś gejzerami? Tu mam 4, tu mam 2. Z piąchą by ten miał 3, to byłoby 7. No i z tygodniem najemników byłoby GG. Więc zajebiście. Po co ja ten gejzer grałem? Oh my god, po prostu. Bez sensu. Po co ja to zagrałem? Co on ma? Szybki atak, szarża. Dobra, niech będzie to w takim razie. No i co? No, jednego punktu brakuje, po prostu zajebiście. Coś takiego. Powiedzmy, że tego nie możesz targetować. Nextura. No mogę to wygrać w poprzedniej turze, ale zrąbałem. Chciałem mieć jakiś gejzer odpalać, zamiast go po prostu pacnąć tym plus domek plus piącha i byłoby po zawodach. Zresztą jak tego nie zabiję i się nie zawoluje, to tak może być po zawodach. Niestety wziął się, zawolował. Świetnie po prostu. Po prostu zajebiście. Co ja tutaj mogę zadziałać? Odpalić to, dodać mu piąchę, ten będzie miał 6 ataku. Zobaczmy, czy tydzień wejdzie. Jest, grubo. Piącha, ten ma szóstkę. Żegnaj Zefirio. Ty w sumie też go zabić? Ty w sumie też żegnaj. I co? Można zagrać dwa olifanty. O, nawet ten ziomek może zaatakować. Zajebiście. Let's go. Teraz ja się zawolowałem. No, ale gościu ma dwie karty. Świetnie. To chyba GG. Chyba że tego przestawi tu. Albo tego.
Super po prostu. Super partia. No w sumie to i tak jest GG. <laughs> Jeszcze nie, Boże. Jest GG, jaki wypas. <laughs> Dobra, to mogę sobie zabić. To mogę sobie zabić, zresztą to mogłem jakimś tym, pacnąć tym na przykład mogłem. To mogę sobie zabić i uwaga, Bart kończy dzieło zniszczenia. Yeah! Mogłem to skończyć chyba dwie tury temu. No, tak jak mówiłem, całkiem spoko rush to jest, tak mi się wydaje. Obczajmy następną grę. <laughs> Miranda, o Jezu, jakie rozdanie z kosmosu. Czy ja to chcę? W sumie 3 za 1. No i zobaczymy, <laughs> co z tego wyjdzie. Jest jeszcze harpia. Dobra, piącha i następna tura. Ten ziom. Powiedzmy, że jak rush to rush, po prostu to szaleć i tyle. Będzie piącha i następna tura. Rakshasa. Nie wierzę po prostu. Dobra, co z tym Rakshasą tworzyć? Mógłbym gejzerem go zabić, ale nie dodałem sobie ten magii. To niech będzie tak. Wuj nawałnicy. Tu masz bombę. Masz następne bomby. Magia i następna tura. O, portal. Z jakiej paki? Niedobrze. Onki donki. To co? Za 4 Mr. Cyklop? Tu mnie troszkę tym upierdliwym dziadem trochę troluje. A czy może za 4? Zaraz, zaraz. Pacnijmy to w takim razie. Bang, bang, bang. Ten tu i next tura. Jakiś zjazd Rakshas po prostu się zrobił. Co ja tu mogę zrobić? Gejzer pacnąć, czy nie? Albo tego ziomka plus to. Dobra, niech będzie to. Tutaj harpia. Tutaj może bang, bang, bang. Trzecia butla i następna tura.
Jesus Christ. Skąd on te portale bierze? Ja nie wiem. Okej, ale czemu ten dostał licznik, Chryste? What the hell? <laughs> On dostał licznik. Gościu wywalił portalem mi stwora. Aha, szał. No tak, w sumie szał jeden. Dobra, dobra, czaję. <laughs> Się zastanawiałem, skąd on dostał ten licznik, Chryste. No tak. No tak, muszę tego trolla pacnąć gejzerem. To może najpierw tak, to się weźmie, zabije. Tym się pacnie. Bang. Bang. Piącha i następna tura. Zapomniałem, że on ma ten szał 1 po prostu, więc jak stwór zginie, to też dostaje licznik. Coś takiego i coś takiego. No to miodziu, chyba GG. Siódma tura, yeah. <laughs> Świetny jest ten deck, Jezus Maria. O Boże. No dobra, to jeszcze jedna gra. Nie no, tym się naprawdę mi świetnie gra tym deckiem. Jest po prostu zarąbiaszczy. Szczerze mówiąc, fajnie mi się nim gra niż tym. Niż Kragiem czy Keltorem. Czy Keltorem to się to zawsze tak sobie grało, ale nawet mi się fajnie tym gra niż Kragulcem. Po prostu jest zajebisty ten deck. Coś takiego, coś takiego. Delp. Delep, Jesus. Delp. Delep, Drelep. Czy mam coś za dwa? <clears throat> Nie mam nic za dwa. No w sumie na tą ziomalkę to jeszcze tym deckiem nie grałem, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. <clears throat> Jakiś rush gruby. No i wywalił mi do wuja, za przeproszeniem, wywalił moje lodowe kolce, które bym sobie chętnie użył na tych gościach. No nic, coś takiego. To tutaj czwarta piącha i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to Delep jest upierdliwa strasznie. Lilin Biczownik, are you serious? Oh my god. Po prostu zajebiste. Tia. To fajnie, wszystko ginie, to mi się podoba. Muszę tak, tego ziomka przestawić tu. Bo inaczej tutaj nie będzie. Nie będzie dobrze inaczej. Boże, ja chcę nim atakować. Nie, nie, nie. Dobra, ten ziom niech spada. Powiedzmy tutaj.
To zabijemy. Co dalej? Zostawić go tutaj? Niech będzie, bo jeszcze mi zdesantuje jakąś bulwę. To może być nieciekawe. Coś takiego i następna tura. Świetnie, musiałem poświęcić swojego kroczącego w snach. Bo inaczej zginęłoby połowa mojej armii. A przynajmniej 3/4. Oh my god. No, dobrze to nie wygląda. Jest tak. 5. Świetnie. Po prostu wypas. Co tu zagrać? Powiedzmy, że ten ziomek tutaj. Ten tutaj. Tutaj bomba. Biorę sobie jakąś kartę, może coś dojdzie. Niewolnik nienawiści, pełen wypas. A co tym ziomkiem nie atakuje? To jest raczej GG. Delep jest za szybkim rushem, jak widać. Chociaż, co ja tu mam? Gejzer. Co ja mogę z nim zrobić? Pacnąć to, zabić to i to. Albo pacnąć tu i zabiję to i to. Co lepsze? Tak. Takie coś. Takie coś. Takie coś. Co kroczący w snach. Tylko gdzie go zagrać? Myślę, że tutaj. Jeszcze 2 damage'u na klatę chyba mogę przyjąć. Tak, najlepiej. To jest pozamiatane na bank. Świetny jest ten Rush Inferno. Nie ma co. Dobra. 6 damage'u na klatę. To w sumie jest raczej GG. Coś takiego. Powiedzmy, że to się zabije.
Tego ziomka tutaj. To tutaj. Piąta piącha i następna tura. O, świetnie. Tak. Co jeszcze? Bang, bang. Lucky Luke po prostu. What the hell? Co tu robić? To muszę zagrać powiedzmy tutaj. To tutaj. No a to przemieścić tutaj, więc nie jest fajnie. O Jezu, zrąbałem totalnie. To powinno iść tu, to powinno iść tu. Masakra. Dobra. To biorę sobie kartę. Stanę damage na klatę. Szalony imp. Po zawodach. No dobra, trzecia warka wtopiona, ale tak jak widać, no fajnie się tym deckiem gra, naprawdę. Już ta delep cholerna jest strasznie upierdliwa, jeszcze tak jak widać ten rush deck na tych tanich stworach. Inferna jest po prostu zarąbiaszczy. Trzeba nagrać jakiś kolejny odcinek z tej delep. Delep, delep, delep. Gdzie jest mój kurna Matewa? Matewa, where are you? Jest Matewa, standard rush. No i coś tu zmieniać trzeba? Chyba nie. Na razie, chociaż tu ci mi specjalnie tutaj nie patrzą. On jest taki sobie ten cyklop, jeszcze kosztuje 4. Co tu wrzucić? Coś latającego bym wrzucił. Może ten, wywalić tych dwóch i dodać dwie harpie? O, to by było dobre. Wywalić to i dodać dwie harpie, niech sobie gdzieś będą. Czwarty standardowy, gdzie jest harpia? Może tych gości dodać? Nie, lepiej harpie. Coś takiego, albo strzelców. Dwie harpie i dwóch tych gości? Dwa gobliny? W sumie też by nie było najgorsze. Ile? 60 kart. Dwie harpie, dwa gobliny. Goblin łowca. Łucznik. Ten też łucznik to w sumie to nie zmienia, bo harpia też nie jest wojownikiem, więc to się jakoś z sobą specjalnie nie kombi w żaden sposób z tymi kurczę innymi kartami, na przykład z tym kolesiem. No nic, dobra, to dzięki wielkie, ja myślę, że sobie ten deck jakoś tam doszlifuję, tak samo jak to było z Kragiem. Na pewno ma duży potencjał ten deck, więc można sobie pokombinować i coś poskładać, na pewno coś fajnego, jakiś rush może być ciekawy.
W wykonaniu Matewy. Tych gości można by jeszcze dorzucić, chociaż tego weterana Pao mam tylko kurczę blade jednego, ale on też się fajnie kombi, to też jest wojownik. Właśnie, może zamiast tego śmiesznego cyklopa dodać tego kurczę ten weterana. No staty ma lepsze. No bank. Spoko, tylko że ma jeden punkt życia mniej i troszkę pasywkę inaczej działającą. Ilekroć wojownik atakuje stworzenie, które nie jest wojownikiem, zadaje jeden punkt obrażeń więcej. No więc spoko, dobra. Jak będzie w takim razie weteran Pao, myślę, że jak dostanę ich więcej, to po prostu pozbędę się tych cyklopów wojennych i zamienię ich na weteranów. To może być ciekawe. Dobra, dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, hej!